Rozmowa dnia.
Wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, to zaczniemy od najnowszej informacji. Zapadła decyzja o ewakuacji Domu Pomocy Społecznej w Drzewicy. Od ponad tygodnia informowaliśmy słuchacze Radio Łódź o tym, co dzieje się w tym domu. Tam wykryto poważne ognisko zakażeń koronawirusem i były też problemy z personelem. Skąd decyzja w takim razie o ewakuacji? W takim razie, jak rozumiem, to właśnie z powodu problemów z opieką nad tymi pacjentami, problemów z personelem, z osobami, które mogłyby się zajmować pensjonariuszami.
No między innymi, panie redaktorze. Znaczy wczoraj faktycznie powiatowy inspektor sanitarny podjął decyzję o e, przeniesieniu pacjentów czy pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej w Drzewicy do e, szpitali zakaźnych, a tych, którzy byli zdrowi, do poddania ich kwarantannie. Zawsze jest to decyzja służb epidemiologicznych. I oczywiście znaczenie tutaj miała ta sytuacja kadrowa, jeżeli chodzi o personel pielęgniarski, który tam był i który pracował w trudnych warunkach, za co ja bardzo dziękuję za to poświęcenie. Wiedzieliśmy o tym i to była jedna z podstaw decyzji, ale oprócz tego też sytuacja w tym domu się zaczynała stabilizować i wiemy o tym, że już nie było więcej nowych zakażeń, a wręcz były osoby, które uzyskiwały wynik ujemny na koronawirusa. Stąd też sanepid mógł podjąć taką decyzję, aby rozdzielić tych pacjentów, część przekazać do szpitali, część poddać kwarantannie i w tym momencie będzie można dokonać dekontaminacji Domu Pomocy Społecznej. To znaczy ja już podpisałem wniosek do ministra obrony narodowej, który został przyjęty przez ministra Błaszczaka i wojsko przyjedzie do Drzewicy w piątek bądź w przyszłym tygodniu i dokona się dekontaminacja całego Domu Pomocy Społecznej. Dzięki temu pozbędziemy się w ogóle wszelkich zalążków wirusa w tym D P S-ie i w, przysz-, w przyszłym tygodniu, a może pod koniec przyszłego tygodnia, zdrowi pensjonariusze, ci, którzy nie mają koronawirusa, będą mogli tam.
Będą mogli tam powrócić, jak rozumiem.
Tak, i będzie to już normalny dom pomocy społecznej, a jednocześnie ci, którzy są chorzy, będą mieli opiekę zapewnioną w szpitalu w Radomsku, w szpitalu w Tomaszowie.
No dobrze, to ale zapytam o, te, o ten personel, bo to był spory problem. Tam były również nakazy pracy. Wojewoda może wydać takie nakazy, natomiast nie wszyscy stosują się do tych nakazów. W ogóle tych nakazów prawie sto w województwie łódzkim było. Jak to wygląda? To znaczy ktoś może się nie zgodzić w momencie, kiedy wojewoda łódzki wydaje taki nakaz i kieruje na przykład do pracy w szpitalu zakaźnym, czy też właśnie w domu pomocy społecznej, gdzie taka pomoc była potrzebna?
Nie, nie może się nie zgodzić. Ta decyzja ma rygor natychmiastowej wykonalności i musi ją wykonywać. Może się odwołać oczywiście, ale to nic nie zmienia. W momencie dostarczenia tej decyzji lekarz czy pielęgniarka muszą wykonywać czynności, które zostały w tej decyzji określone. I to jest
No ale wszyscy wiemy, że nie wszyscy podejmują te, tą pracę, mimo tych nakazów.
Na przykład. Na przykład na zwolnienia lekarskie niektórzy odchodzą. Nie mnie orzekać, tylko lekarzowi zusu, czy są to zwolnienia fikcyjne, czy prawdziwe. Ja tego nie przesądzam, ale są takie sytuacje, że faktycznie doręczana jest decyzja i jakaś osoba wtedy znajduje się na zwolnieniu lekarskim. No osoba chora nie może pracować oczywiście. Ja bym chciał powiedzieć tak, że to, nie, to badanie tego, czy ktoś poszedł, czy nie poszedł, to nie jest tak istotne. Ja Państwa zapewniam po pierwsze, że jest bardzo dużo pielęgniarek i lekarzy, którzy chcą walczyć z koronawirusem na terenie województwa łódzkiego. Po drugie, jako wojewoda mam ten obowiązek wydawania tych poleceń, jeżeli brakuje personelu, i zapewniam wszystkich, że te polecenia będę wydawał. Dlatego, że nie mam możliwości, żeby pan redaktor, bliski pana redaktora, czy nasi słuchacze, gdy ktokolwiek, kto nas słucha, czy widzi, był chory na koronawirusa i nie miał opieki. Taka sytuacja jest niedopuszczalna i obojętnie, czy będą trudności w znalezieniu personelu medycznego, czy to będzie łatwe, ja będę takie decyzje wydawał, bo ja też nie badam sytuacji, czy ktoś chce, czy nie chce podjąć pracy. Po prostu jest konieczność, żeby pensjonariusze Domu Pomocy Społecznej mieli opiekę i te takie decyzje są wydane. I oczywiście to budzi potem różne emocje. Przecież ja zdaję sobie sprawę, jak trudne warunki są w takim D P S-ie, jak na przykład w Drzewicy, który był w dwóch budynkach, to był w środku remontu.
No właśnie, słyszeliśmy tę historię, tam pielęgniarki pracowały nie tylko na dwunastogodzinnych dyżurach, ale na nawet dłuższych, no bo przy sześćdziesięciu pacjentach, którzy tam zostali, mieszkańcach Domu Pomocy Społecznej, przy tak nielicznej obsadzie personelu, no to trudno było, żeby te przerwy na przykład były, były dłuższe.
Zgadza się, ale też te personelu pielęgniarskiego w Drzewicy to było łącznie pięć osób. Część osób była dedykowana osobom, które nie były chore na koronawirusa i były w innym budynku, a dwie panie faktycznie były, znajdowały się w budynku koronawirusowym i miały po, wokół siebie trzydzieści osób. Oczywiście sytuacja tam była trudna, ale nie aż tak trudna, jak to było opisywane w tym liście mężów wczoraj, ale ja sobie zdaję sprawę, ja w pełni to rozumiem i nie krytykuję tej postawy, bo to jest naprawdę trudne. Wszyscy znajdujemy się w bardzo trudnej, nieprzewidzianej sytuacji, z którą musimy się mierzyć na płaszczyźnie zawodowej, emocjonalnej, rodzinnej. To budzi, szczególnie kiedy trzeba pod dużą presją, w dużym stresie pracować, jeszcze zajmować się osobami. Ja to wszystko rozumiem. Te panie wykonały wielką pracę, za co ja im dziękuję. Ale teraz no już nie ma tej sytuacji kryzysowej. My o tym wiedzieliśmy i monitorowaliśmy i szukaliśmy też personelu. To nie było tak, że ten starosta został zostawiony sam. To warto podkreślić, że prowadzenie domu pomocy społecznej jest zadaniem starosty, jest to zadanie powiatowe, zaś ja jako przedstawiciel rządu pomagałem staroście w tych czynnościach na tyle, na ile mogłem. Wysyłałem płyny dezynfekcyjne, wysyłałem tam personel, badaliśmy sytuację na bieżąco, były wysyłane kilkukrotnie karetki z lekarzami, którzy badali pensjonariuszy. Właśnie z tego powodu pensjonariusze domów pomocy społecznej w Drzewicy byli przewożeni, kilka osób do szpitali, właśnie w związku z czynnościami, które były podejmowane na, na mój wniosek, ale no ja w pełni rozumiem trudność tej sytuacji oczywiście.
Panie wojewodo, zostawmy na chwilę dom w Drzewicy, Dom Pomocy Społecznej. Od dzisiaj wchodzi w życie, wszedł już tak naprawdę w życie obowiązek zakrywania ust i nosa, czyli zakrywania twarzy. No nie do końca noszenia maseczek, bo to nie musi być maska. Czy województwo łódzkie jest zabezpieczone? Czy każdy, kto będzie chciał na przykład odebrać taką maskę, albo kogoś, kogo nie stać, bo wiadomo, że teraz na rynku te maski osiągają naprawdę ceny czasami niewspółmierne do swojej wartości, szczególnie, że jest to towar, którego brakuje, że jest to towar bardzo popularny, na który popyt jest bardzo duży. Czy w województwie łódzkim te potrzeby są zabezpieczone? Czy każdy, kogo nie stać na taką maskę, będzie miał możliwość skądś wziąć właśnie takie, taki sprzęt, no i wyjść na zewnątrz, bo przecież wyjście bez maski wiąże się z ogromnymi karami.
No, nie bez maski, bo bądźmy precyzyjni, panie redaktorze, tu chodzi o zasłanianie twarzy. Może być szalik, może być chusta, może być apaszka, może być szarfa, może być cokolwiek, co zakrywa usta i tak stanowi rozporządzenie. Nie musi być to konkretnie maseczka. To warto pamiętać o tym. Oczywiście, jeżeli chodzi o maseczki, ja mam nadzieję, że te siedmiodniowe wyprzedzenie, zapowiedź premiera siedem dni wcześniej, że ten obowiązek będzie, spowodował, że wszyscy się na to przygotowaliśmy. No, mieliśmy ogłoszenie wczoraj przez marszałka województwa Grzegorza Schreibera, że ma milion maseczek ze środków unijnych zakupił dla mieszkańców województwa. No to w zasadzie jest, po, po, pomijając prawie połowa mieszkańców województwa ma maseczki od samego marszałka. Tak? Ja mam nadzieję, że samorządy również włączyły się w tę akcję i zapewniły na przykład swoim pracownikom, urzędnikom, pensjonariuszom domów pomocy społecznej, mopsów, różnym spółkom miejskim również te maseczki. Do mnie nie docierają żadne sygnały ze strony obywateli, że nie mamy maseczek, jesteśmy nieprzygotowani, jesteśmy niewyposażeni. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że na przykład marszałek województwa kupił maseczki z terenu naszego województwa, z tego co ja wiem, czyli
No, czyli zarobili oczywiście lokalni przedsiębiorcy. Panie wojewodo, ale jeszcze na koniec tej części radiowej chciałbym zapytać, czy pana zdaniem takie działanie ma sens, bo jeszcze kilka tygodni temu słyszeliśmy, że maseczki nie są odpowiednie do ochrony przed zakażeniem, a teraz wprowadza się obowiązek ich noszenia.
No nie mnie to oceniać, ja jestem z wykształcenia prawnikiem, ja tutaj się słucham lekarzy i epidemiologów. Jeżeli krajowy konsultant w porozumieniu z ministrem zdrowia zmienia zalecenie i wskazuje, że na tym etapie epidemii jest to wskazane, to ja to rozumiem, no bo musimy pamiętać o pewnej racjonalności, że w przypadku braku zakażeń koronawirusem w Polsce albo w przypadku jednej osoby zakażonej w województwie lubuskim, no nie było sensu prowadzenia pewnych unormowań i pewnych rozwiązań. Teraz jesteśmy w zupełnie innej sytuacji. Jako województwo zbliżamy się do sześciuset zachorowań na koronawirusa. Ja mam nadzieję, że zbliżamy się powoli do szczytu i że będzie już lepiej. Staram się być optymistą w tym wszystkim. E, także e, no,
I teraz te maski, jak rozumiem, są potrzebne. Panie wojewodo, tutaj postawmy kropkę.
ja ufajmy lekarzom i epidemiologom.
Za...
To jest
Za chwilę, za, za chwilę dokończymy. Tutaj musimy ukłonić się słuchaczom radia. Bardzo dziękujemy. Zapraszamy na dalszą część rozmowy na stronę radio łódź kropka p l, także na stronę telewizji Łódź, tam między innymi o odmrażaniu gospodarki.
I wracamy do rozmowy. Przypomnę, moim i Państwa gościem jest wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński. Rozmawialiśmy o obowiązku noszenia masek. To ma związek również z zapowiedzią rządu odmrażania gospodarki od dziewiętnastego kwietnia. Takie odmrażanie ma nastąpić, ale jeszcze nikt nie wie, na czym ono będzie do końca polegało. Czy być może pan już wie, jakie dziedziny życia będą w cudzysłowie uwolnione, z jakich zostanie zdjęty ten reżim sanitarny w związku z tym, że będziemy inaczej chronieni właśnie chociażby przez maski?
Nie, myślę, że to będzie ogłaszał pan premier Morawiecki informacje na ten temat, ale to jest bardzo ważne zagadnienie, dlatego że no tutaj rząd staje pod dużą presją i w, w trudnej sytuacji, bo z jednej strony no, najważniejsze jest życie i zdrowie obywateli Polski. I to jest podstawowy imperatyw, pod jakim działamy. Ale z drugiej strony mamy gospodarkę. Każdy dzień, kiedy nie pracujemy, kiedy firmy stoją, kiedy nie, zakłady fryzjerskie nie funkcjonują, to nie pracujemy na nasze P K B. Przecież bogactwo narodów bierze się z pracy. Zatem no, musimy jakoś wyważyć i odnaleźć odpowiednie sposoby wyjścia z tego kryzysu, tak jak na przykład to widzimy to w krajach azjatyckich, które są już na innym etapie epidemii, jak stopniowo wprowadzano, regulowano obostrzenia i je zmniejszano po to, żeby gospodarka dalej pracowała, no bo istnieje też życie po koronawirusie, prawda? I o tym musimy pamiętać. To jest duże wyzwanie, ale ja myślę, że tutaj pan premier będzie to ogłaszał w stosownym czasie i myślę, że obecnie w Warszawie po prostu trwają cały czas analizy dotyczące bieżącej sytuacji epidemiologicznej, w jakiej teraz się znajdujemy. I to, jaki, jaka jest diagnoza ministra zdrowia i głównego inspektora sanitarnego, wpływa na kroki podejmowane w zakresie gospodarki.
A nie obawia się pan, że to trochę za wcześnie jednak, że to może spowodować to poluzowanie zasad tej, tego reżimu sanitarnego może spowodować, że zakażeń będzie jednak więcej, że no, mm, odpukać, że epidemia wymknęłaby się może spod kontroli?
Ja ufam i wiem i zdaję, jestem przekonany, że wszystkie decyzje, które będą w tej sprawie podejmowane, będą podejmowane bardzo odpowiedzialnie. Wszystkie przypadki zakażenia koronawirusem na terenie województwa łódzkiego, ja znam każdy indywidualny, mogę powiedzieć, że wynikają z nieprzestrzegania zasad, które zostały wdrożone. E, oczywiście nie mówię o osobach, które zaraziły się za granicą i przyjechały. Nie byłoby tych zakażeń kolejnych osób, gdyby stosować się do wszystkich wytycznych, które zostały przekazane przez ministra zdrowia i głównego inspektora sanitarnego. E, I to jest moja perspektywa i jeżeli będziemy podważać zaufanie do tych służb, no to po prostu wejdziemy w stan anarchii, będzie jeszcze gorzej niż w tej spekulacji, którą pan intelektualnej, którą pan redaktor proponuje.
No dobrze, to w takim razie zapytajmy jeszcze o to odmrażanie gospodarki. Rząd zapowiada, no mimo kryzysu, mimo tego, że wszyscy oszczędzają, zapowiada, że więcej pieniędzy zostanie przeznaczone na fundusz dróg samorządowych. To sposób też na inwestycje publiczne. No, branża budowlana jeszcze sobie radzi. Jeszcze to myślę łodzianie, którzy wychodzą, którzy muszą wychodzić na zewnątrz, widzą, że budowy trwają, także na przykład remonty dróg. Ale czy w takim razie to jest ten impuls, który ma również zadziałać na gospodarkę?
No ja myślę, że jeden z wielu poza tymi pakietami, poza tarczą antykryzysową jeden zero dwa zero, która jest proponowana. Oczywiście, jeżeli spojrzymy w podręczniki historii, przypomnimy sobie, jak radzono sobie z wyjściem z wielkiego kryzysu, na czym polegał New Deal w Stanach Zjednoczonych. To były wielkie inwestycje sfery publicznej, budowanie autostrad, właśnie budowanie dróg, inwestycje właśnie w budownictwo, które często ekonomiści podkreślają, jest kołem zamachowym całej gospodarki. Oczywiście Fundusz Dróg Samorządowych, co mnie bardzo cieszy, że dzisiaj pan premier z ministrem Adamczykiem ogłosili, że dla województwa łódzkiego to będzie sto czterdzieści pięć milionów złotych, to jest sto dziewięćdziesiąt inwestycji. To Urząd Wojewódzki pod koniec zeszłego roku analizował te wnioski powiatów i gmin. To będą nowe budowy dróg, przebudowy, remonty. To są bardzo ważne inwestycje i na pewno potrzebne i nie wolno z nich rezygnować. Czy one, one na pewno podtrzymają miejsca pracy, bo przecież jedna firmy, które remont, dokonują tych remontów czy, czy budów, to nie są wielkie korporacje, które budują autostrady. To są często małe firmy z terenu województwa łódzkiego, które zatrudniają po kilkanaście, kilkadziesiąt osób, mają kolejnych podwykonawców gdzieś w Sieradzu, w Warcie, w Opocznie, w Radomsku. I to jest ważne, żeby zachować również te miejsca pracy. A przy okazji no, polepszamy cały czas stan infrastruktury drogowej, powiatowej i gminnej na terenie województwa.
Panie wojewodo, to jeszcze na koniec zapytam, bo pewnie na razie nikt o tym nie myśli, ale w perspektywie nie tylko walka z epidemią, ale ekohydrolodzy mówią o zbliżającej się suszy. Czy w ogóle Urząd Wojewódzki, czy w ogóle organy państwa mają perspektywę także no, sporego problemu? Przecież województwo łódzkie jest regionem rolniczym. No i podobnie jak na przykład w zeszłym roku rolnicy mogą na przykład domagać się dopłat, czy też odszkodowań w związku ze szkodami poniesionymi przez suszę.
Zgadza się, my stale monitorujemy tę sytuację i fakt braku opadów śniegu zimą, który już wówczas no, mieliśmy pierwsze przesłanki do tego, że może być poważna susza w roku dwa tysiące dwudziestym, były analizowane i cały czas ta sytuacja hydrologiczna jest pod naszym nadzorem i oczywiście jeżeli zajdzie to zjawisko, a mam, miejmy nadzieję, że będą opady, ale jeżeli ich nie będzie, a województwo, tak jak pan redaktor powiedział, jest rolnicze, jest dużo sadów, jest dużo plantacji truskawek, jest dużo zbóż. Jeżeli będzie, będzie zjawisko suszy, no to znowu będziemy podejmować takie czynności jak w zeszłym roku wspólnie z Ministerstwem Zdrowia i agencjami rolniczymi w celu szacowania tych strat i wypłaty odszkodowań. Zresztą to nie tylko sama wypłata odszkodowań, ale również cały system wsparcia rolnictwa, różnych kredytów nisko oprocentowanych i innych, które Agencja Rozwoju Rolni- i Modernizacji Rolnictwa
Miejmy nadzieję, że jednak do tego nie dojdzie. Tutaj musimy postawić kropkę. Czas nam się niestety skończył. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był dzisiaj wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Rozmowa dnia.